This fall, here it comes again.
Teraz pokażę Państwu, jak w bardzo krótkim czasie, w przeciągu około dziesięciu minut, zrobić przystawkę, która, mam nadzieję, zwali wszystkich Waszych gości z nóg. Do tej przystawki potrzebne nam będzie przede wszystkim szparagi. Jeżeli jest to sezon, to kupujemy prawdziwe szparagi, żywe i je lekko obgotowujemy. Jeżeli nie jest to sezon i nie mamy na przykład mrożonych szparagów, to możemy się posłużyć szparagami ze słoika. Będziemy też potrzebować wędzonego łososia, kapary, majonez i jedną albo dwie cytryny. Zacznijmy od tego, że ponieważ nie mamy żywych szparagów, użyjemy tych ze słoika. Musimy je otworzyć i teraz pokażę Państwu, do czego przydaje się męska ręka w kuchni. Poproszę pomoc. Proszę otworzyć.
Zobaczymy, czy dam radę.
No mam nadzieję. Dziękuję bardzo.
Bałem się, że trzeba będzie użyć imadła.
Okay. Dziękuję bardzo i zapraszam później na degustację.
Proszę bardzo. Wpadnę, wpadnę. Z przyjemnością.
E, musimy te szparagi odsączyć, czyli odlewamy zawartość słoika. E, wyciągamy szparagi. Bardzo ostrożnie, z reguły szparagi w słoiku ustawiane są tymi delikatnymi główkami do góry, czyli jak wyciągamy, to uważamy, żeby jak najmniej te główki e, pozgniatać, szczególnie, że one już takie są dosyć mocno miękkie. E, całe szparagi, nie tylko główki, więc te główki nawet są bardziej miękkie niż, e, niż miękkie. I teraz prostota tej przystawki polega na tym, że no tak, jeżeli mamy takie bardzo cieniutkie szparagi, tak jak tu, to myślę, że do jednej przystawki możemy sobie użyć nawet i ze cztery takie szparagi. Od razu przygotowujemy to na docelowych talerzykach. Oczywiście, jeżeli nie chcemy porcjować, to wtedy możemy układać to na dużym talerzu bądź na paterze. Układamy plasterek łososia. Na ten plasterek kładziemy, jeżeli takie cienkie, to kilka, jeżeli sezonowe, ugotowane, to jeden, może dwa. W ten sposób. Zrobimy od razu cztery porcje i za moment będziemy przyozdabiać.
Jak widzicie, wcale te plasterki łososia nie muszą być duże. Tak naprawdę to nawet jeżeli byśmy chcieli użyć większego kawałka do każdej porcji, to chyba nie jest to wskazane, dlatego że łosoś ma bardzo intensywny smak i jeżeli weźmiemy go za dużo, to zabije smak szparagów. W związku z tym trzeba mieć umiar w porcjowaniu yy, plasterków. W zależności od tego oczywiście, jakiego łososia w jakich porcjach uda się Wam dostać. Natomiast nie musimy wpadać w jakąkolwiek rozpacz, jeżeli właśnie okaże się, że te plasterki są bardzo cienkie albo bardzo wąskie. Wystarczy, że je zrolujemy i w ten sposób yy, ułożymy na talerzu. Ostatnia por... O, właśnie, troszkę mi się rozpadło, ale to też nic, się, nic strasznego nie dzieje, ze względu na to, że jak zwiniemy i tak nikt nie będzie wiedział. O tak. Tak jak widzicie, szparagi powinny być mniej więcej na środku tego węzła. No, o, w ten sposób. I teraz pora na przyozdabianie. Do tego będziemy potrzebowali majonezu, bardzo niewiele, bo tak naprawdę będziemy robić takie małe kleksy w tych miejscach, gdzie ruloniki z łososia się zamykają. W związku z tym, oczywiście jeżeli lubimy bardzo majonez, albo nasi goście bardzo lubią majonez, to naturalnie możemy go wziąć więcej. Ale pamiętajmy o tym, że łosoś jest tłustą rybą, wędzony łosoś jest mocno słony, a wiemy przecież, że majonez również jest dosmaczany, więc miejmy na względzie na przykład, żeby nie używać majonezu, który jest mocno doprawiony, żeby też się nie okazało, że przystawka jest po prostu za słona. Możemy, jeżeli mamy więcej czasu, pobawić się troszeczkę w tak zwaną dekorację i zamiast robić to tak jak ja w tej chwili łyżeczką, to nałożyć trochę majonezu do szprycy i wyczarować tu piękne kwiatki. Na pewno będzie to miało bardziej spektakularny efekt. Aczkolwiek myślę, że i tak sam widok szparagów i łososia zrobi za nas wszystko.
Teraz do tego jeszcze potrzebujemy kapary. Kapary moim zdaniem to też jest taka jedna z rzeczy, które należałoby mieć zawsze w spiżarni, bo się bardzo dobrze, wyśmienicie sprawdzają do wszelkiego rodzaju przystawek. A przy okazji pięknie wyglądają. No zobaczcie sami. Jeden kapar, a taka uroda. To taka kropka nad i jeszcze nam potrzebny jest jeden. Może taki troszkę większy. O. I do tego, jak zwykle, przy każdym, przy każdej potrawie z wędzonego łososia koperek. Nie dość, że urodziwy, to jeszcze z łososiem przewspaniale smakuje. Absolutnie go nie kroimy, tylko urywamy gałązki. I tutaj to już mamy największe pole do popisu naszych artystycznych umiejętności plastycznych, wyczucia. Możemy układać te gałązki duże, małe, jak tylko nam fantazja podpowie. Tak, żeby ta przystawka, która tak naprawdę jest odrobiną jedzenia na talerzu, wyglądała na tyle ciekawie i na tyle imponująco, żeby nasi goście nie mieli wrażenia, że dostali jej za mało. Możemy do tego jeszcze podać yy, kawałki cytryny i zaraz to zrobię, tylko jeszcze tu znajdę takie ładniejsze fragmenty, żeby skończyć pozostałe dwie porcje. Oczywiście możecie ten koperek użyć również w formie, jeżeli ktoś bardzo lubi na przykład koperek, można go posiekać i położyć po bokach, jakbyśmy bardzo chcieli wypełnić talerz, albo by, jakbyśmy mieli większe talerze, żeby nam zależało, żeby ta odrobina przystawki nie była taka samotna. To jest też wszystko kwestia własnego uznania. Cytryna. Cytrynę będziemy serwować w skórce. W związku z tym, zanim ją umyjemy, żeby pozbyć się ewentualnych substancji, które zostały na nią w pewnym momencie yy, napsikane, czyli jakieś różne substancje chemiczne. Najpierw każdy cytrusowy owoc wkładamy do zimnej wody i ja to zrobiłam chwilę temu. Zostawiamy to tak, jak ja tutaj to mam w misce. Ona sobie tam leży, ta cytryna. Teraz dopiero po tym, jak w tej zimnej wodzie leżała, mocno ją myjemy, albo nawet dobrze by było, gdybyśmy ją wyszorowali. Ja już Wam to dzisiaj podaruję. W ciepłej wodzie.
Oczywiście musimy ją wytrzeć, bo będzie bardzo nieestetycznie wyglądać, jak będziemy mieć kropki wody na talerzu. I teraz ją musimy pokroić. Skorzystamy z tej samej deski. Oj, ale potrzebuję chyba większego noża. I teraz możemy dowolnie tę cytrynę układać. Na pewno będzie dużo lepiej smakowała ta przystawka, jeżeli będą goście mogli skropić ją cytryną. A przy okazji jest ładniej, bo jest bardziej kolorystycznie. Ten żółty kolor pięknie współgra z kolorem szparagów. Ta przystawka ma jeszcze jedną zaletę. Można ją przygotować tuż przed podaniem, ale można ją przygotować na przykład rano, kiedy chcemy zaprosić swoich gości na kolację. Smacznego!
This fall, here it comes again. Sorrow in your eyes shows you are so afraid. It must be hard to feel like a bird in a cage, living as you do, so sad existence. I can't stop thinking that you might be gone. Stop watching as you're falling down. Tell me Stop believing that better days are to come. This sadness, here it comes again. Sorrow in your eyes shows you are so afraid. It must be hard to feel like a bird in a cage, living as you do, such a sad existence. I can't stop thinking that you might be gone. Stop watching as you're falling down. Tell me you stop believing that better days are to come. I can't stop thinking that you might be gone. Stop watching as you're falling down. Tell me you stop believing that better days are to come. I can't stop thinking that you might be gone. Stop watching as you're falling down. Tell me you stop believing that better days are to come. Fall is coming again.